W dzisiejszym odcinku przetestujemy nowy drop broni z łowisk. W tym rozdziale łowiska podobno dropią o wiele lepsze itemy, więc my w tym odcinku spróbujemy to sprawdzić. Oczywiście nie obejdzie się bez jakiegoś challenge'u, więc dzisiaj zagram tylko broniami z łowisk. To tyle ze wstępu, oglądaj odcinek do końca, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i oczywiście użyj kodu matizyt. Dobra widzowie, ja już jestem w gierce, oczywiście jestem trochę zasmucony, ponieważ jak nagrywałem ten odcinek po raz pierwszy, to niestety nagrałem się bez dźwięku, bo miałem chyba niedopięty mikrofon, więc możecie zostawić znicz w komentarzu, a zrobiłem wina, więc jak widzicie mam koronę, więc trochę smutno mi z tego powodu, że muszę to nagrywać drugi raz, ale kto wie, może nawet więcej fragów trzaśniemy, dlatego ja już tutaj się nie będę użalał, tylko oczywiście lecimy z gierką. E, zamierzam polecieć tutaj, no bo tutaj mamy chyba najwięcej łowisk wokół tych ma- małych wysepek, polecimy sobie tutaj. Tutaj mamy także safe, tylko nie wiem, czy tam są pomagierzy. Jeśli są, to oczywiście sobie otworzymy y, safe, ale tylko i wyłącznie dla leczenia, ponieważ nie możemy podnosić, tak jak mówię na początku odcinka, innych broni niż z łowiska. Dlatego lecimy sobie tutaj, od razu bierzemy jakąś wędkę czy harpun, najlepiej harpun, bo harpun y, mamy o wiele większą szansę na to, że nam wydropi jakaś broń, bo wędką to sobie możemy łowić cały dzień normalnie. Jak teraz każdy zostawi łapkę i suba, w tym momencie macie pięć sekund, to mi wypadnie teraz harpun. Dobra, trzy, dwa, jeden. Ajajaj, nie zostawiliście widzowie suba, niestety nie zostawiliście suba. O, już zostawiliście, bardzo ładnie. Dzięki widzowie za subika. Nie no, dobra, nie, nie chcę tego marnować, może chcę potem wykorzystamy ten harpun. Dwa takie harpuny i lecimy z tymi rybskami, rybskami, bo szczerze to nie wiem, czy chcę zmarnować od razu wszystkie użycia harpuna. Ale bardzo dobrze, że zostawiliście łapeczkę i suba, bo jak widzicie, dzięki temu udało mi się złowić broń. Nie broń, tylko harpun. No dobra. Nie wiem, co to było. Teraz mi dropi broń, widzowie. W tym momencie mi dropi broń. sto procent. Nie no. Musisz, musisz typie, musisz! Ja pierdzielę! Nie no, musisz mi niszczyć challenge. Ty downie. Dobra, siedemdziesiąt pięć krak. On jest na hita z tego harpunu. Musimy go trafić. Nie lecz się, nie no ty frajerze. No ziomek jest frajerem i się uleczył. Nie mam harpuna! Nie, no dlaczego?
Dobra, w poprzedniej gierce nam nie poszło. Dobra, umówmy się tak. Wezmę sobie broń, ale tylko w zapasie. Nie będę jej używał, nie będę nikogo dojeżdżał. Nic z nią nie będę robił, tylko po prostu e, jak chłop mnie zaatakuje, to po prostu będę go musiał zabić. Bo to sensu nie ma, widzowie, żeby nas takie antki zabijały. Jakby broń nie mamy. Dobra, tego już nie biorę, jedną broń. To niech będzie ten P M. Jedną broń biorę i jak złowię jak, jakąkolwiek broń z łowiska, to od razu ją wywalam. Choćby to miał być, nie wiem, pistolet. Dobra, mamy ulepszoną wędkę. Ja pierdzielę. Nie no, patrzcie, ucieka. Nie no, kolejny, kolejny przyszedł mi tutaj. Co ty tu robisz? Dobra, to jest chyba bot, albo nie? Znaczy bot to bot, ale w sensie nie aktor. Nie no, przecież on jest taki tragiczny. Dobra, widzowie, łowimy jeszcze tutaj i idziemy zaraz do rifta. Nie ma zamiaru się męczyć z tymi kasztanami, bo to naprawdę sensu nie ma. Dobra, to ryba, już myślę, że chłop tam płynie. To stream, stream sniping jak ja, nie wiem, stream sniping na odcinku. O, o, jest broń! Let's go! Oczywiście strefa jest w piździe z daleko. Miałem zarąbisty lód tego łowiska i miałem zarąbiste... Czy ja widzowie coś mówiłem o jakimś zarąbistym lucie? Czy ja... Yy... <laughs> Co jest? Tak o sobie wydropiłem pompę, nie no. Dobra, teraz Bartusie, przyjdźcie. Ja, ja chcę tu Bartusia. Bartuś, chodź, dostaniesz kanapki z serem. Dobra, jest floper, ale ja bym chciał rybosłonę. Meduza, ale taką siorborybkę albo rybosłonę bym chciał. Bo macy oczywiście jak najbardziej są nam potrzebne. W ogóle patrzcie, co znalazłem, widzowie. A, aha, to było. Dobra, szczerze, to ja już chyba nie potrzebuję więcej, yy, więcej łowisk, bo mam dosyć dobre bronie. Dobra, może nie jakieś mega dobre, ale powiem tak, wystarczające. Ach, dobra, nie, nie chce mi się. Jak tym się przyczepić? Dobra. Dobra, zabijmy go stąd, bo chłop znowu jakiś kłopotliwy się trafił. A to jest jakiś bambul. Dobra. Dobra, a patrzcie, jakie to jest spocone. Spiderman, tylko mnie dziwi to... O, koleżko. Nie wiem, po co do mnie strzelałeś. Więc zupełnie w jakim celu. A, spoceniec! W K R. A, i spierdziela. To nie jest spoceniec, to nie jest W K R. To tak, no nie wiem, strzelał do mnie. Pajęczynki. I w siusiu leci. Tomek. Patrzcie, już spieprza. No co za frajer. Niezły z ciebie W K R ci powiem, koleżko. Nie, no dobra, imagine, widzowie. Ale dlaczego on spieprza przede mną? Nawet się nie zacząłem z nim klepać, czajcie to? Co jest nie tak z tym chłopem?
Siema, kolego. Patrzcie, już ucieka. Jakie frajerstwo! Patrzcie! Widzicie to? Nie, no chłopie. Weź ty się ogarnij. Bo to jest... Jezus, ale cringe. O, ktoś się chyba zablokował, łatwo. Poćwicz, bocie. Dobra, teraz mi już nie uciekniesz. O, jest drugi. Drugi chłop. O, patrzcie, jak on buduje. Jego to jest W K R. Jaki bot! Jezu, nie. O, znowu zmisował. No teraz jesteś w boksie, jak ryba. Którą przed chwilą łowiłem. Jezus, widzicie to? Widzicie to? Dwie pompy za trzydzieści i nie mam ammo. I chłop mnie prawie zabił jakimś taktikalem, który bije za miliard. A mnie zastanawia to, dlaczego on uciekał. Nie miał mało maców. Patrzcie, ile mam z niego maców. Miał ich dużo. Co się dzieje? Jezus Maria, nie! Nie no, nie trafiłem go. Co za bobok. Bobok, co ja gadam w ogóle? Nie no, chodź tu, bocie. Nie, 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 ja pierdzielę. Przecież to, co on mi daje z tego P M A, to jest jakiś żart. Patrzcie, ile ja leczenia właśnie straciłem przez niego. Ogólnie nieźle sobie robię dziesięć fragów wina. Nie no, przecież co to jest? Jak on ma tyle życia jeszcze? Jest! Tak! Ja pierdzielę. Uff. Co ty tu robisz? A super, chciałem do niego strzelać yy, z P M A, nie z P M A, tylko z pompy i... Nie, z P M A i mi strzeliło pompą. A to nieźle mi dajesz przez ścianę ogólnie. Nie no. Dobra, dostał sto.
Dobra, osiemdziesiąt sześć white. Dobra, zabił się od upadku, łatwo. Jezus. Dawaj macy i leczenie. Nie no, on też nie ma leczenia, to jest dramat jakiś. I co, ja będę tak całą grę grał na sto H P. Że dostanę jedną pompę, mogę albo dostać pompę za trzydzieści i się wyleczyć, albo dostać pompę za sto i zginąć. Ja mam Spidermana! Zapomniałem o tym. A dobra, tam nie ma surf, kurde. Nie no, to jest żart jakiś. No to jest żart! To jest żart! W tym momencie to jest żart. Jakiś Spiderman mi grifuje grę. No ja pierdzielę, usuńcie to, Epic. Bo mnie zaraz rozkręci. Jakiś Spiderman mi, gri mi grifuje grę. O super, nie da się tu budować przy tym. O, on teraz mnie dojeżdża, bo ma, kra ma kraka, tak? No super. W życiu by mnie nie... Co jest? No i patrzcie, już odpala wier wiercidło. Dobra, zamykam go w strefie. Jezus, jaki tu jest stres. Tu się tak pocę w tym momencie. Dobra. Nie mam maców. Jestem dead. Nie mam maców. Co tu się dzieje, widzowie? Ja no nic nie zrobię. Nie, co? Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Szkoda, że challenge się nie udał. Chociaż go zrobiłem w poprzedniej gierce, w poprzednim odcinku. Tylko oczywiście niestety nie ma e, dźwięku na tym odcinku, więc właśnie macie tutaj ta, taki trochę wylew z mojej strony przez to, że nie miałem maców ani leczenia. Chociaż myślę, że możemy to zaliczyć jako wina, bo nic nie miałem, nic, totalnie nic, a chłop miał wszystko i jeszcze prawie zginął. To już jest w ogóle dla mnie jakaś czarna magia, żeby tak grać, jak on, żeby po prostu być takim gównem. Więc ja kończę odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, wpisujcie kodzik matizyt, to tyle, no i siema.